Czasami trafiamy w miejsca, które już od progu otulają nas ciepłem, gdzie każdy oddech staje się głębszy, każda chwila nabiera znaczenia, a czas płynie spokojniej. Odkryj apartamenty Symfonia, tam gdzie każdy dzień brzmi jak ulubiona melodia. W samym sercu Skórzewa, tam gdzie nowoczesność spotyka się z naturą. Szukasz czegoś więcej niż tylko mieszkania? Tutaj znajdziesz miejsce, w którym komfort codzienności przeplata się z chwilami wytchnienia pośród zieleni i spokoju. W ofercie Symfonii znajdziesz starannie zaprojektowane przestrzenie, od przytulnych kawalerek o powierzchni trzydziestu metrów kwadratowych po przestronne apartamenty do stu dwudziestu metrów kwadratowych z prywatnymi ogródkami, balkonami i tarasami, które naturalnie przedłużają domową strefę relaksu. Czy bliskość udogodnień ma dla Ciebie znaczenie? Symfonia sąsiaduje z nowoczesnym kompleksem Bizpark, tworząc idealną przestrzeń dla tych, którzy chcą żyć w zgodzie z własnym rytmem. W najbliższej okolicy czekają na Ciebie sklepy, kawiarnie, cukiernie, restauracje, punkty medyczne, lokale usługowe i placówki edukacyjne. Szkoła i przedszkole są tuż obok, bezpiecznie i blisko. Tu każdy rytm życia odnajduje swoją nutę. W spokojnej, komfortowej atmosferze przy filiżance aromatycznej kawy pomożemy Ci wybrać mieszkanie idealnie dopasowane do Twoich potrzeb. Doradzimy najlepszy kredyt hipoteczny i zadbamy o wszystkie formalności bez stresu. Symfonia. Tu wszystko gra.